Nazywam się Wioleta Hryszko, jestem na trzecim roku leśnictwa. Aktualnie jestem przewodniczącą w Kole Naukowym Leśników Instytutu Nauk Leśnych Politechniki Białostockiej i działam w Wydziałowej Radzie Samorządu Studentów Wydziału Budownictwa i Nauk o Środowisku oraz w Komisji do Spraw Promocji Samorządu Studentów Politechniki Białostockiej. Na leśnictwie znalazłam się dlatego, że od długiego, długiego czasu pasjonowały mnie rośliny i ich świat. I swoją przygodę z roślinami zaczęłam tak naprawdę od technikum architektury krajobrazu na Dojlidach w Białymstoku w szkole rolniczej. Ale od ogrodów zaczęły bardziej pasjonować mnie lasy ekosystemami, bo od lasu wszystko się zaczyna. Lasy gromadzą wodę, kształtują klimat, kształtują również gleby, a ogrody to tylko mała część tego i to przestało mi wystarczyć i chciałam wiedzieć więcej, a studia z architektury krajobrazu raczej by mi tego nie dały. I dlatego przekonało mnie, że to, że na leśnictwie jest rozbudowany blok nauk o roślinach, bo jest botanika leśna, jest fizjologia roślin drzewiastych. Na botanice jest również fitosocjologia, czyli cała ta nauka o relacjach zbiorowisk roślinnych pomiędzy sobą i tym, jak one się kształtują, po jakich cechach je rozpoznajemy. I dlatego znalazłam się na leśnictwie. W przyszłości chciałabym pracować w jednostkach organizacyjnych Lasów Państwowych. W wolnym czasie rysuję, uczę się o roślinach w szerszym stopniu. Chodzę do lasu na wycieczki. Uwielbiam bardzo zbierać kwiaty i liście, później je suszyć i wykorzystywać w różnych pracach plastycznych. Oprócz botaniki jeszcze się interesuję entomologią, zbieram owady.